Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. W dobie współczesnych zdjęć satelitarnych i zaawansowanej techniki patrzenia na Ziemię z góry, eksploracja i wyznaczanie map nowych lokalizacji jest niezwykle łatwa. W przeszłości jednak zadanie to spadało na małe wyprawy dobrze wyposażonych ludzi, których duch porywał w nieznane, by odkrywać kolejne skrawy ziemi przydatnej do siania i orania, to tak w skrócie. Polegając wyłącznie na odnalezionych starożytnych opisach, racjach żywnościowych i garści narzędzi do mapowania, te grupy śmiałków często spędzały miesiące, jeśli nie lata, przekraczając nowe granice i zapisując to, co znalazły. Wyprawy te były niezwykłe i niebezpieczne i wiele z nich kończyło się katastrofami. Niektórych jednak spotkał jeszcze dziwniejszy los. Całkowicie zniknęli z powierzchni ziemi. Niektóre z nich odkryto już często wieki później, ale innych nadal brakuje. Są wyprawy okryte złą sławą i nadal przyciągające współczesnych odkrywców, jak choćby tajemnicze zniknięcie Percy'ego Fawcetta. Doprowadziło do śmierci aż stu innych odkrywców. Mimo to zagadka zniknięcia Percy'ego nadal nie została rozwiązana. Mówiąc na ucho, wciąż nęci swoją zagadką odkrywców. Dzisiaj przedstawiamy wam, drodzy tajemitonauci, widzowie i słuchacze, dziesięć wypraw, które w tajemniczy sposób zniknęły z powierzchni Ziemi. MADOC. Kilka wieków przed wypłynięciem Kolumba do Ameryki walijski książę imieniem MADOC opuścił Walię z dziesięcioma statkami i marzył o odkryciu nowego lądu. MADOC był synem króla Owaina Gwynedda, który miał osiemnastu innych synów. Niektórzy z nich, jak zawsze prawie przy takich ilościach potomstwa bywa, byli bękartami. MADOC był i jednym z nich. Kiedy w tysiąc sto sześćdziesiątym dziewiątym roku zmarł król Owain, między braćmi wybuchła wojna domowa o to, kto powinien zostać następnym królem. MADOC, dosyć pokojowy człowiek, zebrał grupę innych miłujących pokój i wyruszył na poszukiwanie nowych lądów. Według legendy powrócił w tysiąc sto siedemdziesiątym pierwszym roku z opowieściami o swoich przygodach i przyciągnął więcej ludzi, aby wyruszyli z nim na drugą wyprawę, z której niestety nigdy już nie powrócił. Historia, która po raz pierwszy została spisana w walijskim rękopisie z szesnastego wieku, jest niejasna w szczegółach, ale niektórzy uważają, że MADOC i jego ludzie wylądowali w pobliżu Destin w dzisiejszej Alabamie. W szczególności uwagę zwracają kamienne forty rozciągnięte wzdłuż rzeki Alabama. Wiadomo, że zostały zbudowane przed przybyciem Kolumba, a plemiona Cherokee twierdzą, że forty te zostały zbudowane przez białych ludzi.
Tak więc skąd biali ludzie przed przybyciem Kolumba? To kolejna historia, która jest określana, że Kolumb nie jest odkrywcą Ameryki i nigdy nie był. Mało tego, w niektórych opowieściach plemion Cherokee istnieją spekulacje, że MADOC i jego zwolennicy dołączyli do rdzennych Amerykanów Mandan i zostali przez nich zasymilowani. Wokół tego mitu krąży kilka plotek, na przykład o rzekomym podobieństwie między językiem mandańskim a walijskim, co w sumie nie jest wymysłem. Gubernator John Sevier z Tennessee napisał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku raport szczegółowo opisujący pewne odkrycie sześciu szkieletów zamkniętych w mosiężnej trumnie, a wszystkie w zbrojach z herbem Walii. To poruszyło współczesnych archeologów, którzy tworząc pewną grupę, zrobili wszystko, by odkrycie zmienić w mistyfikację. Nic dziwnego, gdyż to odkrycie stanowiłoby najsolidniejszy dowód i to niepodważalny, jaki mamy na temat potencjalnego losu wyprawy Madoka, który w przeciwnym razie pozostaje tajemnicą, oraz na to, że książę Walii MADOC odkrył Amerykę, a nie Kolumb. Wyprawa Vivaldiego. Obecnie jest powszechnie znanym fakt, że Kolumb, opuszczając Hiszpanię, nie szukał Ameryki. Spodziewał się znaleźć Azję. A dwa wieki wcześniej, w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku, taki był także cel wyprawy Vivaldiego. Wyruszając z Genui, dwaj bracia, Vandino i Ugolino Vivaldi oraz ich zwolennicy mieli nadzieję dotrzeć do Indii, okrążając południowy kraniec Afryki. Wyposażyli swoją ekspedycję w żywność wystarczającą na dziesięć lat podróży, więc najwyraźniej spodziewali się, że ich nie będzie przez długi czas. Przeszli przez cieśninę gibraltarską w połowie tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego roku i nigdy więcej ich nie widziano. Podjęto kilka prób poznania losów wyprawy. Pierwszą, prowadzoną przez Lancelota Molocello w tysiąc trzysta dwunastym roku, dopłynął on aż na Wyspy Kanaryjskie, gdzie zbudował fort i pozostał tam przez ponad dwie dekady, nie widząc żadnego śladu zaginionych braci. Gdzieś na początku trzynastego wieku syn Ugolino, Sor Leone, wyruszył na poszukiwanie zaginionego ojca i wujka. Według niektórych źródeł mógł dotrzeć aż do Mogadiszu, ale i on nie natrafił na żaden ślad. Kolejna wzmianka o wyprawie pojawia się dopiero w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku, kiedy odkrywca Antoniotto Uso di Mare powiedział, że spotkał ocalałego potomka Vivaldiego, który podróżował z braćmi. Według niego bracia dotarli aż do Senegalu, gdzie zostali schwytani i przetrzymywani w niewoli aż do końca życia. Wyprawa Abu Bukariego.
Wyprawa Abu Bakara drugiego, znanego również jako Mansa Ku, władcy Imperium Mali, budzi bardzo szerokie kontrowersje. Najlepszy dowód, jaki na to posiada historia, pochodzi od arabskiego historyka Shihaba al-Umariego, który spotkał się z Mansą Musą, spadkobiercą Abu Bakra w Kairze na początku trzynastego wieku. Według Mansy Musy jego ojciec nie chciał wierzyć, że ocean nie ma końca i postanowił wyruszyć na wyprawę. Nie była to byle jaka wyprawa. Wyprawa była złożona z dwustu statków pełnych marynarzy, żywności, broni i złota. Celem wyprawy było znalezienie brzegu oceanu. Wrócił z tej wyprawy tylko jeden statek. Według kapitana statku widzieli ryczący wodospad na środku oceanu, który wydawał się być na jego krawędzi. Jego statek znajdował się na tyłach floty. Reszta statków została wessana przez wir, a on uciekł, rąbiąc toporami żagle i jedynie wiosłując do tyłu. Król nie chciał mu wierzyć i zebrał oraz zbudował w swoich potężnych stoczniach flotę trzech tysięcy statków. Tym razem wyprawę prowadził sam król. Mansę Musę uczynił swoim regentem, ale nigdy nie powrócił. Kilku historyków sugeruje, że wyprawa Abu Bakara dotarła do obu Ameryk, co potwierdza legenda rdzennego ludu Taino z Hispanioli o czarnych ludziach, którzy przybyli przed Kolumbem z bronią wykonaną ze stopu zawierającego złoto. Inni jednak odrzucili te informacje, twierdząc, że nigdy nie znaleziono żadnych archeologicznych dowodów na jakiekolwiek takie powiązania. Co by nie było, jedno jest pewne. Abu Bakr nigdy nie wrócił, aby odzyskać swoje królestwo i gdzieś tam, być może w czeluściach wewnętrznej ziemi, spoczywa trzy tysiące wraków pełnych złota z wyprawy króla Abu Bakra. Ostatnia wyprawa Cabota. John Cabot jest dziś znany z tego, że był pierwszym znanym Europejczykiem, który odkrył Amerykę Północną od czasów Wikingów. Historyczna podróż Cabota najprawdopodobniej mówi o tym, że wylądował on w Bonawiście w Nowej Fundlandii w czerwcu tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego siódmego roku. W sposób luźno przypominający lądowanie na Księżycu załoga opuściła statek tylko na krótko, aby zamieścić sztandar papieski i zająć ziemię dla Anglii przed powrotem na statek i spędzenie następnych kilku dni na zwiedzaniu wybrzeża od strony wody. Kiedy wrócili do Anglii, Cabot został okrzyknięty bohaterem i otrzymał w nagrodę dziesięć funtów, czyli równowartość około dwuletniej pensji przeciętnego robotnika oraz emeryturę w wysokości dwudziestu funtów rocznie.
Mimo swojej sławy losy Johna Cabota do dzisiaj pozostają nieznane. Ze współczesnych źródeł wiemy, że Cabot wyposażył drugą wyprawę do Nowego Świata, tym razem złożoną z pięciu statków. Opuścił Bristol w maju tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego roku z ładunkiem składającym się głównie z przedmiotów przeznaczonych na handel. Ostatnia wzmianka o Cabocie i jego ludziach pochodzi od posła hiszpańskiego w Londynie dwa miesiące później, który informował, że flotę złapał sztorm i jeden statek musiał zatrzymać się w Irlandii. Reszta floty popłynęła dalej. Być może nigdy nie wróciła, ponieważ nie zachowały się dalsze wzmianki o Johnie Cabocie, nawet jeśli chodzi o informacje, które mówiłyby, że zaginął. Niektórzy spekulują, że wrócił do Anglii i mieszkał tam przez kilka lat później. Badania nad jego ostatecznymi losami trwają nadal, ale tę drugą teorię potwierdza przynajmniej fakt, że jeden z ludzi, który miał mu towarzyszyć w jego ostatniej podróży, Lancelot Trickle, mieszkał w Londynie w tysiąc pięćset pierwszym roku. Zaginiona wyprawa Franklina. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku brytyjski odkrywca Sir John Franklin wyruszył z małym zespołem, aby przemierzyć ostatnią niezmapowaną część przejścia północno-zachodniego. Podróżując na H M S Erebus i H M S Terror, opuścili Anglię w maju. Ich losy zostały poznane dopiero w dwa tysiące czternastym roku, a więc niedawno. Strata Johna Franklina, a w sumie dwóch statków, spowodowało wzmożenie aktywności w Wielkiej Brytanii zarówno ze strony społeczeństwa, jak i rządu. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku admiralicja zorganizowała trzy zespoły poszukiwawcze, jeden na lądzie i dwa na morzu, ale zakończyły się one niepowodzeniem. Powtarzające się próby odnalezienia zaginionych trwały aż do powołania ostatecznego zespołu poszukiwawczego przy wsparciu publicznym w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. W tym czasie rząd ogłosił, że cały zespół nie żyje. Dzięki rozmowom z miejscowymi Eskimosami, z których niektórzy mieli rzeczy należące do załogi, dowiedzieli się, że statki utknęły w lodzie. Sam Franklin zmarł w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku. Pozostała część załogi opuściła statki i po zimowaniu na wyspie króla Williama rozpoczęła desperacką wędrówkę z powrotem w kierunku cywilizacji na kontynencie kanadyjskim. Wędrówka ta zakończyła się śmiercią wszystkich zaangażowanych w nią osób. Z analizy niektórych kości wynika, że ludzie doszli do granicy człowieczeństwa i żeby przeżyć, stali się kanibalami, zjadając się nawzajem. Jednak prawda o tym nie była tak oczywista, jak ochoczo pochwyciły ją gazety. Sprawa zaczęła nabierać jasności w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to badacze biegunów Ziemi odkryli H M S Terror. Co było niezwykle zdumiewające i przeczące nauce, statek był w niemal nieskazitelnym stanie. Co to oznacza? Otóż gdyby spuszczono go na wodę, nie tylko by się unosił, ale był w stanie dzielnie żeglować. Znalezisko sugeruje, że statek został porzucony w sposób bardzo uporządkowany. Załoga najprawdopodobniej przeniosła się na H M S Erebus, gdzie podjęła daremną próbę wypłynięcia z lodowatej wody, zanim w końcu została ponownie uwięziona. Potem zmuszeni byli już kontynuować podróż tylko pieszo. Eudoksos Skizikos. Starożytny świat był bardziej powiązany niż często zdajemy sobie sprawę z morzem, oceanami i żeglugą. Jeszcze przed powstaniem Cesarstwa Rzymskiego starożytni Grecy prowadzili handel z Indiami. Choć marynarze z obu krajów nie mogli jednorazowo przebyć całej drogi, często spotykali się w portach handlowych na wybrzeżu Jemenu, gdzie Grecy handlowali na aromaty i inne luksusy, które przywozili do swoich domów. W tysiąc sto osiemnastym roku pewien indyjski żeglarz rozbił się na Morzu Czerwonym. Z pomocą marynarza grecki odkrywca Eudoksos Skizikos odbył pierwszą odnotowaną podróż bezpośrednio z Egiptu do Indii. Wyruszył w tę podróż ponownie w sto szesnastym roku przed naszą erą, tym razem nawigując bez pomocy Indyjczyków. Było to ważne przedsięwzięcie w historii handlu przez Ocean Indyjski. W ciągu kilku dziesięcioleci handel morski między Grecją a Rzymem i starożytnymi Indiami znacznie wzrósł. Podczas drugiego rejsu zboczył z kursu i popłynął wzdłuż afrykańskiego wybrzeża. Tam natknął się na wrak statku, który opierając się na rodzimych opowieściach i konstrukcji statku doszedł do wniosku, że musiał pochodzić z Hiszpanii. Pomyślał, że musiał okrążać południowy kraniec Afryki. Tak więc poszukiwacz przygód postanowił podjąć tę samą podróż. Kiedy przedostał się drogą lądową do Hiszpanii, jego pierwsza próba nie powiodła się, gdyż napotkał trudności na wybrzeżu Maroka i został zmuszony do powrotu. Niedługo potem spróbował ponownie i już nie wrócił. Była to pierwsza odnotowana próba opłynięcia Afryki, wyczyn, którego nie podjęto ponownie przez ponad tysiąc lat. Petera Tessema i Paula Knudsena. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku norweski odkrywca Roald Amundsen wyruszał w podróż wzdłuż północnego wybrzeża Rosji w ramach wyprawy, kiedy jeden z członków jego załogi, Peter Tessem, zaczął cierpieć na chroniczne bóle głowy. W rezultacie został na przylądku Czeluskin z innym odkrywcą Paulem Knudsenem, który podróżował już po tym obszarze wielokrotnie. Roald był pewien, że uda im się dotrzeć do pobliskiego miasta Dixon, oddalonego o nieco ponad miesiąc drogi. Paul Knudsen znał lokalizację składów z zaopatrzeniem pozostawionych w okolicy, więc tej dwójce nie powinno grozić żadne niebezpieczeństwo. Jednak do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku obaj mężczyźni wciąż nie przybyli do Dixon. Wkrótce potem rząd norweski zorganizował grupę poszukiwawczą, ale nic nie znalazł.
Sowieci rozpoczęli własne poszukiwania w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, podczas których znaleźli norweskie sanki i list napisany przez mężczyzn stwierdzający, że są w dobrym zdrowiu, ale poza tym nic nie znaleźli. Przez przypadek radziecki zespół badawczy znalazł sprzęt naukowy i dane, które powierzono mężczyznom w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Jakiś czas później odnaleziono ciało jednego z mężczyzn. Chociaż nie mogli go zidentyfikować, miał na sobie złoty zegarek z wygrawerowanym imieniem Tessema. Ciało znaleziono w pobliżu Dixona. Zakopano je ponownie w zboczu góry. Dzisiaj w tym miejscu znajduje się granitowy pomnik z wygrawerowanym imieniem Tessema. Bracia Corte Real. Gaspar Corte Real należał do rodziny portugalskich odkrywców. Jego ojciec odkrył w tysiąc czterysta siedemdziesiątym trzecim roku teren najprawdopodobniej Ameryki Północnej, a zanim Gaspar osiągnął wiek umożliwiający żeglowanie, dołączył do swoich braci i został poszukiwaczem przygód. W tysiąc pięćsetnym roku król Portugalii Manuel wysłał Kaspara na wyprawę mającą na celu odnalezienia przejścia północno-zachodniego do Azji. Ameryka Północna była wówczas w dużej mierze nieznanym terytorium, a kiedy Kaspar napotkał na swojej drodze Grenlandię, pomylił ją z Azją. Bez lądowania zawrócił i zebrał na podróż większą załogę. Tym razem zabrał ze sobą dwa inne statki i swojego starszego brata Miguela. Udali się w stronę Grenlandii, ale przeszkodził im lód na wodzie i zmuszeni byli skręcić na południe, gdzie najprawdopodobniej wylądowali w Nowej Fundlandii. Jako wyznawcy chrześcijaństwa wzięli do niewoli pięćdziesięciu siedmiu tubylców, planując sprzedać ich jako niewolników. Gaspar odesłał Miguela z dwoma statkami, aby zabrał jeńców z powrotem do Portugalii i samotnie udał się na południe. Nigdy nie wrócił. Rok później Miguel wrócił do Nowej Fundlandii, aby odszukać swojego brata, ale on również zniknął. Jednak dzięki ich sukcesowi rząd portugalski bardzo zainteresował się Ameryką Północną i sfinansował kilka innych wypraw do mórz wokół Nowej Fundlandii, zanim ostatecznie zostały one wyparte przez osadników francuskich i angielskich. Wyprawa Jerzego Bassa. George Bass był chirurgiem i nawigatorem, który odegrał ważną rolę w mapowaniu wybrzeża Australii. Podróżując na pokładzie H M S Reliance w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem badał i sporządzał zapisy dotyczące roślin i zwierząt Australii. Potwierdził obecność węgla w Sydney i zidentyfikował cieśninę między Nową Południową Walią a Tasmanią, która później została nazwana jego imieniem.
Jego liczne osiągnięcia doprowadziły do tego, że w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został wybrany na członka Towarzystwa Linneusza w Londynie, najstarszego stowarzyszenia zajmującego się historią naturalną na świecie. Pomimo swoich osiągnięć naukowych, Balls ostatecznie zajął się żeglugą komercyjną. W tysiąc osiemset trzecim roku planował wyprawę mającą na celu przeprawę z Australii do Ameryki Południowej. W swoich ostatnich zachowanych listach nawiązywał do przedsięwzięcia, którego nie potrafił nazwać. Prawdopodobnie planował zająć się przemytem, ponieważ Wielka Brytania i Hiszpania, a co za tym idzie hiszpańska Ameryka Południowa, nie były wówczas w najlepszych stosunkach. Opuścił Australię w lutym tysiąc osiemset trzecim roku i nigdy więcej go nie widziano. Spekulacje, że został schwytany przez władze hiszpańskie, zostały obalone, ponieważ jego nazwisko nie pojawia się w dokumentach hiszpańskich ani peruwiańskich, a kiedy kilka lat później Hiszpania wypuściła wszystkich swoich brytyjskich więźniów, nie było go wśród nich. Jego los nadal jest nieznany. U S S Mewa Morska. W sierpniu tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych zakupiła dawną łódź pilotową Nowego Jorku i przemianowała ją na Mewę Morską. Wraz z nowo zakupionym Flying Fishem miała ona służyć w ramach misji U S Exploring Expedition polegającej na mapowaniu Antarktyki i Pacyfiku. Plan jednak przyniósł poważną porażkę, gdy dotarli do południowego krańca Ameryki Południowej, przylądka Horn. W obliczu silnych wiatrów, wzburzonej wody i śniegu ekspedycja czekała tam miesiącami, zanim w kwietniu tysiąc osiemset czterdziestego roku wyruszyła dalej. Latająca ryba i mewa morska pozostały w tyle, czekając na statek zaopatrzeniowy. Wszyscy mieli nadzieję, że dogonią resztę floty. Jednak wiatr nadal był niebezpiecznie silny. W nocy dwudziestego ósmego kwietnia wiatr był szczególnie niebezpieczny i latająca ryba wraz z załogą udała się z powrotem do portu, gdzie przeczekała nadchodzącą burzę. Ostatni raz widziano mewę morską o północy, ale nigdy nie podążyła za łodziami patrolowymi z powrotem do portu. Nigdy więcej jej nie widziano. U S S Morska Mewa do dziś znajduje się na liście statków zaginionych i przypuszczalnie zaginionych Instytutu Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Przyglądając się tym wszystkim wyprawom, nasuwa się myśl, że jesteśmy stosunkowo młodą cywilizacją, jeżeli chodzi o własne odkrycia geograficzne. Niestety do tej pory nie potrafimy poradzić sobie ze swoją historią odkryć i nie potrafimy jej uszeregować i umieścić dokładnie w czasie, co powinno być priorytetem w układaniu historii ludzi na Ziemi.
Do tej pory nie wiadomo, co odkryli starożytni odkrywcy i czy odkryli wszystko, bowiem są w kartografii ziemskiej pewne anomalie wymagające wyjaśnienia, które są bardzo niewygodne dla tych, którzy chcą za wszelką cenę ustalić swoją własną ideę na temat chronologii w historii naszej eksploracji Ziemi.